Pana Andrzeja Ponetę. Zmienimy się, Andrzej.
Czołem Wielkiej Polsce i czołem wolnej Palestynie. Szanowni Państwo, jak widzicie, wojna może mieć wiele obliczy. My każdemu z tych obliczy mówimy nie, mówimy stop, stop wojnie. Tam, gdzie w Palestynie mordowane są kobiety i dzieci, tam, gdzie w Palestynie jest pod, y, podstawiony, podmieniony o innej definicji, ale co, nic innego jak prawdziwy Holokaust, mamy jeden przykład wojny, wojny bezpośredniej, wojny obrzydliwej i wojny, której, jak powiedziała moja poprzedniczka, jest odwracana narracja. Z kata robi się ofiarę. Ale proszę Państwa, wojna może mieć również inny wymiar, inny, inną twarz, taką twarz, jak ma, jaką ma już prowadzona wojna w Polsce i oby nie doszło do tej wojny najprostszej, najbardziej konwencjonalnej, ale najbardziej barbarzyńskiej. To, co się dzieje u nas w Polsce, zniszczenie elity, zniszczenie handlu, zniszczenie rolnictwa, a w ostatnim czasie kropka nad i w zniszczeniu przyszłego pokolenia naszych młodych, najmłodszych obywateli, łącznie z dziećmi, jest niczym innym jak wojna, jak eksterminacją naszego narodu. Po drugiej stronie świata strzela się w głowę dzieciom z kuli, z kalibru na przykład dziewięć milimetrów. U nas w Polsce strzela się dzieciom w głowę reformą. Reformą, która zrobi z nich bezwładną masę, bezwładną papkę i być może za dziesięć piętnaście lat młodzież palestyńska nie będzie się mogła dogadać z młodzieżą polską. Dlaczego? Dlatego, że polska młodzież nie będzie wiedziała, co się dzieje. Tak jak większość narodu się nie dzieje, nie wie, co się dzieje i większość narodu nie chce się włączyć do tego, co tutaj im pokazujemy, co im przedstawiamy, a walczymy o wolność. Jesteśmy na ostatniej prostej, szanowni Państwo. Ostatnia prosta, o której tak chętnie mówiono dwa lata temu, którą tak chętnie wypełniali również ludzie, którzy się ubierają dziś w barwy wolnościowe, którzy się z tego nie wytłumaczyli, nie rozliczyli i mieszają w głowach prawdziwym Polakom i patriotom. Ta prosta wcale nie jest do punktu szczepień. Ta prosta w tej chwili jest pod lufy karabinów. Lufy karabinów mocarstwa, które nie do końca chce z nami walczyć i nie do końca ma do tego podstawę. Stop wojnie. Stop mordowania Palestyńczyków. Stop mordowania, nie daj Boże, fizycznie Polaków, ale i proszę Państwa, stop mordowania nas w sposób intelektualny i ekonomiczny.
Co w ostatnim czasie i jaki to problem podnieśli rolnicy. Nie jestem do końca przekonany, że wiedzą i że mają plan, ale podnieśli to do góry, dlatego powinniśmy ich wesprzeć. Powinny się podłączyć wszystkie organizacje te, które walczyły przez ostatnie trzy lata, które wiedziały, do czego to dąży. I grupa rolników jest jedną z grup, która zostanie wzięta na tapetę. Albo się zjednoczymy wszyscy i powiemy stop zabijaniu ekonomicznemu, moralnemu i wreszcie fizycznemu, albo kolejnym etapem będzie wysłanie nas pod lufy. I tu powinny stanąć wszystkie grupy społeczne. Również powinni otworzyć w tym momencie szyby bądź szyberdachy panowie policjanci, bo to wy pierwsi pójdziecie w drugiej mobilizacji. W pierwszej pójdą zielone mundury, ale w drugiej pójdą granatowe. To wy jesteście przeszkoleni, to wy macie broń i nikt się nie będzie nad wami zastanawiał. Wy i wasze rodziny zostaniecie tam wysłani. Zwracam się do urzędników, którzy notabene są bardzo związani z tym środowiskiem, bo wiecie doskonale, drodzy urzędnicy, że właśnie w mundur pchaliście swoich synów. Jak nie do policji, to do wojska. Zwracam się do was. Też powinniście postawić opór. Nie widzę na razie oporu w urzędach. Tu chodzi o nasze życie, tu chodzi o przyszłość, tu chodzi o przyszłość naszego narodu, tu chodzi o przyszłość naszych dzieci. To już nie są żarty. Proszę Państwa, to jest ostatnia prosta do zniszczenia polskiego narodu. Nigdy więcej wojny, stop wojnie. To nie nasza wojna.
Nasza wojna!
To nie nasza wojna!
To nie nasza wojna! To nie nasza wojna!
To nie nasza wojna!
Chcemy pokoju!
Chcemy pokoju! Chcemy pokoju! Chcemy pokoju!
Chcemy pokoju! Chcemy pokoju!
Chcemy pokoju!
Dobrze, kochani. Dziękuję bardzo panu Andrzejowi Ponecie i, i Watahom Głosu Obywatelskiego za przybycie tutaj. I zapraszam pana Krzysztofa Tołwińskiego, przewodniczącego partii Front.
Kochani, jesteśmy w bardzo ważnym miejscu dla naszej polskości, dla Rzeczpospolitej, przy symbolu polskości, polskiego parlamentaryzmu tu w Lublinie przed Zamkiem Lubelskim, więc wypada mi po staropolsku pokłonić się wszystkim świadomym Polakom, tym, którzy tu jesteście i którzy w jakiś tam sposób będą nas gdzieś słyszeć.
Jednocześnie w imieniu własnej formacji my mamy takie zawołanie czołem myślącym. A do naszej, czołem, a do naszej policji to wiecie, bardzo się cieszę, że dzisiaj nie jest lany poniedziałek, bo może tradycja źle by była z, zrozumiana przez naszą policję, jakoż się stało niedawno w Warszawie. I teraz tak, mamy jeszcze czas. Sporo my jako Polacy żeśmy przegrali, ale broń Boże, jeszcze państwa naszego w tym, mimo że utraciliśmy suwerenność polityczną na rzecz Amerykanów, Anglosasów, doktor Sykulski jako dzisiaj organizator, gospodarz tego spotkania, ciągle państwu to wyjaśniał i wyjaśnia i będzie dalej wyjaśniał. Mimo że utraciliśmy suwerenność polityczną, ale w dalszym ciągu mamy jeszcze państwo, mamy Polaków, mamy niezwykłą wbrew pozorom świadomość. Wiecie, czego ci politycy dzisiaj się najbardziej boją? Że siedemdziesiąt pięć procent Polaków poszło do wyborów i się pomyliło. I oni wiedzą dokładnie, bo oni są wynikiem tej pomyłki. I oni się boją gniewu ludu. A ten gniew ludu nastąpi. Ale mamy jeszcze czas. Ten czas to jest bój o pokój. Bój o pokój, jeszcze raz powtórzę. Bo jeśli pokój nastanie, wyłoni się z morza krwi, to znaczy, żeśmy przegrali. Bo po każdym konflikcie, po każdej wojnie, czy my chcemy, czy nie chcemy, ten czas pomiędzy wojnami następuje pokoju. Politycy zaczynają wojny i politycy je kończą, żołnierz ginie, narody cierpią. To jest stara prawda. Pamiętajmy o tym. Dlatego dzisiaj, póki mamy jeszcze ten czas, jest czas na nasz front, front polityczny, ja nie mówię o swojej partii, broń Boże, o nas wszystkich, na front polityczny, na myślenie polityczne, na działanie polityczne. Cały sens walki przez wieki o państwo polskie był sensem walki o politykę, żebyśmy my mogli sami o sobie stanowić. Wolność! Co twoja osobista wolność znaczy, jak twoje państwo upadło? Nic! Zerem jest! Prywatą twoją, egoizmem. Wolność wtedy, gdy jest wolnością państwa twojego, gdy je posiadasz, gdy normalnie możesz się rozwijać. Oto dzisiaj jest ten bój. I pamiętajcie, kochani, jeśli słowa Leszka Sykulskiego, Andrzeja Ponety, pozostałych państwa zamilkną jako polityków, to wówczas przemawiają działa. Czyli to jest coś, gdzie wtedy możemy powiedzieć, że przegraliśmy. Dopóki możemy być na takich zgromadzeniach, dopóki możemy budzić świadomość, to znaczy, że w dalszym ciągu walczymy. Walczymy politycznie. Bardzo krótko kilka myśli, takich seryjnych. Pierwsza sprawa. Rolnicy!
Wyszli, obudzili się. Moment! Czego brawo? Spokojnie. A co my? Jestem polskim rolnikiem. A co my rolnicy zrobiliśmy w październiku? <laughs> Co żeśmy zrobili? Prostytucję polityczną. Sami rolnicy to wybrali. Z różnych przyczyn. Moment! Sami to wybrali. I co dzisiaj? I dzisiaj trzeba miauczeć, płakać. To prawda? Na kolanach nawet na te protesty. Na kolanach. Bo jesteście tak samo współwinni, jako rolnicy. I pierwsi jesteście od tego, żeby dzisiaj być. A co się dzieje w tych protestach? Kto was prowadzi? Solidarność R I. Osiem lat kradli razem Solidarność R I. Ja dobrze to znam. I te inne związki. Tutaj jak są rolnicy, to wiedzą, o czym mówię. To oni, rady nadzorcze, dyrektorzy, spółeczki różne. I dzisiaj oni przywódcy. W czyim imieniu? Pisowskich neobolszewików, tak? Osiem lat nas rżnęli. Ta władza, tak? Zamykała nam gospodarstwo, A S F, produkcję zwierzęcą banda pisowska zniszczyła, tak? Ja przepraszam organizatorzy, wszystko na mnie, jeżeli niewłaściwe słowa. Yy, kochani, dalej. Co jest tragizmem? Musimy to mówić. Na czele tych protestów rolniczych stoją dzisiaj ludzie, na których ukraińskie i służby ukraińskie mają kwity. To ci, którzy handlowali przez kilka lat. Pane Gryny i tak dalej, z nazwiska ich wymieniam. To ci ludzie, którzy handlowali z Ukraińcami razem. Jeszcze jak były tak zwane kwoty, chrzcili polskie zboże, tutaj niedaleko, na Zamojszczyźnie. Rzepak, który wydało trzydzieści sześć ton z hektara, tak? I oni dzisiaj rozprowadzają nas, Polaków. A szczególnie na granicach. Opamiętanie przyjdzie. Nie martwcie się. My jako rolnicy się pozbieramy. Krótki bardzo, bardzo apel w tym momencie, kochani. Do nas wszystkich i do rolników. Parlament Europejski to jest coś najgorszego, co się nam może zdarzyć. Nas te wybory nic nie zmienią w Parlamencie Europejskim, ale politycy inni zaczną nas dopiero szanować wtedy, gdy my jako mądry naród polityczny zorganizujemy się i będziemy w tych wyborach do Parlamentu Europejskiego. Wielcy my Polacy patrioci, tak? stu trzydziestu kandydatów na cały kraj, siedemdziesiąt tysięcy podpisów. Nas nie stać, tak? Rolnicy przepalają codziennie jedną kampanię do Europarlamentu. Bezsensownie od nas powiem w tym momencie. To się zorganizujmy, pokażmy siłę. Polityk prawdziwy będzie się z nami liczył, gdy będziemy mówili językiem politycznym, siłą polityczną. Parlament Europejski ten przyszły nic nie zmieni. Ale jeśli tacy ludzie jak Leszek Sykulski, tam nie jestem też jakimś ani kolegą, ani miłośnikiem. Ja szanuję mądrych Polaków.
O tym możemy pogadać, ale poza tym zgromadzeniem, nie publicznie, bo za dobrze znam. Kochani, jeśli tacy politycy polscy w tym czasie znajdą się w Parlamencie Europejskim i razem będą współpracować z politykami niemieckimi, francuskimi i innymi, oni też widzą, co się dzieje. Europa jest prowadzona do zagłady. To jest nasze osiągnięcie. Polacy muszą być w tym momencie, gdzie dokonują się potężne zmiany w świecie i w Europie. Jeśli naszych przedstawicieli zabraknie, a tych, którzy są, zapomnijcie o nich. Będziemy zawsze tym podnóżkiem. Będziemy zawsze tym niewolnikiem Europy i wszystko jeszcze w dodatku za tą wojnę skupi się na nas. I teraz, kochani, ostatnia myśl. Pozwólcie mi jeszcze. Słuchajcie, mamy tysiąc dziewięćset, przepraszam, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Prawie sto lat temu, lata trzydzieste ubiegłego wieku, rodzący się nazizm. A co dzisiaj się rodzi? Neonazizm. I tak samo z tego śmierdzącego zachodu przychodzi. Śmierdzącego zachodu, mówię to jako Polak. Taki Polak nawet kontuszowy, wiecie. Których nie lubią. Tak jest, spokojnie. I teraz bardzo ważna rzecz w ostatnich dniach się dzieje. Jak naród może w coś takiego uwierzyć? Słuchajcie, Polacy, mówi to Tusk, mówi to prezydent, mówią wszyscy politycy. Konfederacji też, bo tak banda głosowała w Sejmie. I nie wycięło, i nie ma żadnych tutaj usprawiedliwień. Was zalewa nie ukraińskie zboże. To wy tego nie widzicie. Was zalewa rosyjskie i białoruskie zboże. Rozumiecie? Nie ukraińskie zboże was zalewa. To nieprawda. A jaka jest prawda? Macie w to brednie uwierzyć. Słuchajcie, Białoruś trzy lata nie ma prawa jednego kilograma. To jest takie państwo, które nie wyeksportuje. Tam wszystko, co w łapę temu narodowi wpadnie, jest przerobione, produkowane, tam potężna produkcja. Państwo się rozwija. Trzy lata nie eksportuje. A was zalewa. Wiedzą, że nawet zero przecinek cztery procent to jest wymiana między nami. Ale wam mówią, że zalewa, tak? Z Rosji, zboża. Przez kolejne lata, statystyka, znajdzie się wszędzie. Jeden milion ton zbóż. Rok do roku teraz też płynie. Na całą Unię Europejską. A wam mówią, że to z Rosji i z Białorusi was zalewa, tak? Wam mówią, że tam nie ludzie mieszkają. W Rosji i na Białorusi, tak? Że to są wszystko bandyci, że oni zaczynają wojny. Nie ci z Ameryki, tak? Rozwija się rasizm etniczny. Tak jak w latach trzydziestych szukano wroga. Obdarzano określone narody wrogością. I prowadziło to Wierzcie mi, do potężnych wojen, konfliktów. Dzisiaj jak trzeba Polaków na bazie tego głupstwa urobić? Trzeba Polaków tak zmanipulować, żeby za wszelką cenę przedstawić nam, że między mną, Polakiem, a Moskalem, Rosjaninem jest jakiś powód do wojny. Ale ze strony ani Rosjanina, ani mnie nie ma żadnego powodu. Rosja nie jest naszym wrogiem. Rosja nie jest naszym wrogiem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu Krzysztofowi Tołwińskiemu. I teraz zapraszam naszego szefa, szefa Polskiego Ruchu Antywojennego, doktora Leszka Sykulskiego. Proszę, Leszek.
Czołem Wielkiej Polsce! Chwała wolnej Palestynie! Chwała! Szanowni Państwo, kiedy politycy pookrągłostołowi lamentują, biadolą nad losem rosyjskiego nacjonalisty Aleksieja Nawalnego, kiedy przejmują się śmiercią tego nacjonalisty, dziesiątki tysięcy kobiet i dzieci jest bestialsko mordowanych w strefie Gazy i w Palestynie. Chcemy przypomnieć o tym, o rezolucji Organizacji Narodów Zjednoczonych, która powiedziała wyraźnie, że na terytorium Palestyny mają istnieć dwa państwa. Dwa, a nie jedno. Dlatego chcemy dzisiaj przypomnieć o mordowanych Palestyńczykach, którzy mają prawo do swojego państwa. Ale chcemy także przypomnieć o tysiącach mordowanych w sposób najbardziej bestialski, jaki można sobie wyobrazić, polskich kobietach i dzieciach na Wołyniu. Pytam publicznie, dlaczego nie ma ekshumacji? Ja Państwu odpowiem. Dlatego, że Ukraińcy ukrywają, w jak bestialski sposób mordowali naród polski w latach czterdziestych. Ukrywają swój sojusz z Trzecią Rzeszą. Obecnie prowadzone są ekshumacje żołnierzy Wehrmachtu, a wstrzymane są ekshumacje polskich ofiar ukraińskiego ludobójstwa. Dlatego chcemy dzisiaj tutaj wyraźnie przypomnieć, że pamiętamy o ludobójstwie, ukraińskim ludobójstwie na Wołyniu. Wołyń! Wołyń! Pamiętamy!
Wołyń! Wołyń! Pamiętamy! Wołyń! Wołyń! Pamiętamy!
Zbliżają się wybory do Parlamentu Europejskiego i chcemy wyraźnie tutaj na wschodzie Polski, w Lublinie, powiedzieć: Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu Bandery się nie wspiera!
Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu Bandery się nie wspiera!
Kilkaset miliardów złotych przekazanych na Ukrainę za darmo w żaden sposób nie zostało zdyskontowane przez państwo polskie. Polska nie ma absolutnie nic z pomagania Ukrainie. Nie ma ekshumacji, a zbrodniarzom i ludobójcom takim jak Bandera i Szuchewicz stawiane są pomniki, ich nazwiskami opatrywane są stadiony i ulice. Czerwono-czarne flagi powiewają na Ukrainie, zbrodnicze, ludobójcze, symbol ukraińskiej powstańczej armii. Nie przeszkadza to rządowi w Warszawie, sługom narodu ukraińskiego, jak nazwał ich Łukasz Jasina, były rzecznik prasowy Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Kilkaset miliardów złotych w sprzęcie wojskowym, w amunicji, w paliwie, w kosztach ochrony zdrowia. My wszyscy za to płacimy. My wszyscy za to płacimy. I trzeba jasno powiedzieć, że władza kłamie, mówiąc o tym, że broni Polski. To nie jest tak. Polska ma ponad sześćsetkilometrową granicę z państwem związkowym Rosji i Białorusi. Polska, Polacy, przede wszystkim Polacy chcą normalnie, dobrosąsiedzko żyć z Rosjanami, z Białorusinami, handlować, a nie wojować. Dlatego trzeba dzisiaj jasno tutaj na Placu Zamkowym w Lublinie powiedzieć: to nie nasza wojna!
To nie nasza wojna!
To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna!
To nie nasza wojna!
Musimy sobie zdawać sprawę, że czy rządził PiS, czy rządzi obecna koalicja, narracja prowojenna, wpychanie Polski do wojny cały czas postępuje. Cały czas postępuje. Szymon Hołownia, marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, ośmielił się znieważyć głowy obcego państwa, mówiąc, że wdepcze Putina w ziemię. Więc trzeba jasno powiedzieć, odpowiedzieć panu marszałkowi: Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze!
Hołownia
W kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze!
Pamiętajmy, że poprzedni rząd udzielił ogromnej pomocy Ukrainie. Otworzył wrota do Polski, kończąc lockdowny za jednym pociągnięciem długopisu. Zniewalano Polaków przez dwa lata, organizowano nielegalne lockdowny, a przepraszam, a areszty domowe, nazywane dla zmylenia przeciwnika kwarantannami. I co? dwudziestego czwartego lutego nagle skończył się koronawirus. Nagle kilka milionów Ukraińców mogło wjechać bez kwarantanny, bez paszportów covidowych. Pamiętamy o tym, co robił Kaczyński, co robił Morawiecki. Ale patrzymy na to, co mówi też dzisiaj Sikorski, Radosław Sikorski, który ewidentnie prowokuje, prowokuje do wojny z Rosją w naszym, w naszym głębokim przekonaniu. Dlatego musimy tutaj odpowiedzieć tym politykom w Warszawie. Sikorski, Kaczyński na, na front ukraiński!
Sikorski, Kaczyński na front ukraiński!
Sikorski, Kaczyński na front ukraiński! Szanowni Państwo, za chwilę sformujemy czoło marszu, weźmiemy transparenty, flagi narodowe i oznajmimy bardzo głośno politykom, że nie damy naszych dzieci na mięso armatnie. Nie po to Polki rodziły dzieci, aby politycy w Warszawie wysyłali je na cudze wojny. Powiedzmy to jeszcze raz głośno, nie idziemy na żadne wojny. To nie nasza wojna!
To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna!
To głos oddaję pani Marcie Ahmed.
Witam bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, protestujemy przeciwko agresji wojsk izraelskich na strefę Gazy i ludobójstwa, którego się dopuszczają. W wyniku tego śmierć ponoszą głównie palestyńscy cywile w liczbie trzydzieści jeden tysięcy, w większości kobiety i dzieci. Rannych jest już około siedemdziesiąt tysięcy. Głośno mówimy stop zabijaniu Palestyńczyków na oczach całego świata, który kieruje się podwójnymi standardami. W mediach masowego przekazu to ofiara stała się katem. To, co się dzieje, nie jest odrębnym incydentem. Ten stan rzeczy trwa już od ponad siedemdziesięciu pięciu lat, gdzie Palestyna została niesprawiedliwie napadnięta celem narodzenia się tworu o nazwie Izrael, przy pomocy świata zachodniego, który w ten oto barbarzyński sposób hołduje idei kolonializmu oraz imperializmu. Ludzie zostali skazani na masowe wysiedlenia, bezprecedensowe kary, masakry, czystki etniczne. Nie bójmy się użyć tego stwierdzenia. Jest to Holokaust Palestyńczyków. Naród, który w czasie wojny tak okrutnie cierpiał, nie wyciągnął z historii nic. Stał się jednym z nich.
Drodzy zgromadzeni, patrząc na przekaz mediów telewizji publicznych oraz niepublicznych, Palestyńczycy nazywani są terrorystami. Jednak świat ten z premedytacją zapomina o kilkudziesięcioletniej okupacji. Staraliśmy się dojść do porozumienia między nami, kiedy to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku podpisany został traktat pokojowy. Jednak zaraz po tym wydarzeniu zabity przez ekstremistów e, izraelskich został ich premier Itzhak Rabin. Od tego momentu obrót spraw przybrał bieg odwrotny do zamierzonego. Wzrosła liczba budowy osiedli osadników na terytorium palestyńskim oraz, co się z tym wiąże, przywłaszczenia coraz większych połaci ziem, nie mówiąc o krwawych losach ludzi zamieszkujących te tereny. Proszę Państwa, rana, która została zadana w brutalny sposób, nie została zaopatrzona od siedemdziesięciu pięciu lat. Nadal krwawi i pozostawiona jest bez leczenia. Gromadzimy się tutaj, aby zaprotestować przeciwko panującym podwójnym standardom i podwójnym moralom. Jeśli cierpienie i niedola dotyczy Palestyńczyków, to świat jest ślepy i milczy. Jeśli dotyczy to innych państw, to staje na głowie i robi wszystko, żeby jak najszybciej udzielić pomocy oraz zażegnać konflikty. Świat mówi, walka przeciwko okupantowi jest słuszna, ale jeśli walka ta dotyczy Palestyńczyków, wtedy jest terroryzmem. Zwracam się teraz do Państwa. Proszę podać mi jeden przykład na świecie, gdzie narodowi, który został napadnięty i okupowany, zabroniono tworzenia jawnego ruchu oporu. Prawo międzynarodowe zezwala na jego tworzenie i z prawa tego korzystać możemy. Drodzy zgromadzeni, wolność i niepodległość to marzenia Palestyńczyków. Czy to jest dużo? Chcemy żyć jak inne niepodległe narody na świecie. Chcemy żyć na naszej własnej ziemi bez blokad wojskowych, bez strachu przed niespodziewaną napaścią osadników z karabinami. Chcemy przemieszczać się między miastami bez notorycznych kontroli. Chcemy, proszę Państwa, żyć i móc oddychać ze spokojem jak każdy inny człowiek. Czy według Państwa to jest dużo? Masakry, których jesteśmy świadkami, powinny się skończyć. Chcemy żyć w niepodległym i suwerennym państwie Palestyna. Należy zmusić władze izraelskie do wykonywania, przestrzegania i szanowania tysięcy rezolucji wydanych przez O N Z podczas trwania tego konfliktu, celem jego definitywnego zakończenia oraz zwrócenia nam godności poprzez przywrócenie państwa Palestyna, gdzie ze spokojem wrócić będzie mogło miliony ludzi. Może ich domów już nie będzie, ale ziemię swoich przodków, dziadków odzyskają. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.